Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć w ramach covidowego poniedziałku dobre wieści. Znaczy dookoła wieści nie są dobre, więc nie, nie będzie to żadne głaskanie się po główkach. Czwarta fala przyszła i, i, i nie odejdzie szybko. Z różnych względów, o których tu już wielokrotnie mówiliśmy. Natomiast piątego listopada pojawił się anons firmy Pfizer, iż ma w rękach nowy lek, który jest zupełnie nowy. To znaczy został wymyślony na koronawirusa, nigdy nie był wcześniej wymyślany, aczkolwiek należy do dużej rodziny leków, które wcześniej były wymyślane na bardzo wiele wirusów, od wirusa H I V po żółtaczkę typu B. Anons się pojawił dlatego, że ów lek zwany Paxlovid, kochający pokój po prostu, Paxlovid jest lekiem, oczywiście to jest skrót od zupełnie innych rzeczy, mnie się po prostu tak kojarzy. Jest po trzeciej fazie badań klinicznych, do którego nikogo już więcej nie dopraszamy, czyli trochę podobna historia jak miesiąc temu z molnupirawirem, ponieważ wyniki, które uzyskaliśmy, są takie, że osiemdziesiąt dziewięć procent skuteczności lek ten ma, o ile zostanie podany, a jest w formie doustnej, bardzo wygodnej, nie później niż w trzeciej dobie od diagnozy infekcji. Oczywiście infekcję możemy diagnozować w różnym momencie. Tutaj myślę, że chodzi o jak najwcześniejsze podanie po prostu. Jak najwcześniejsze, bo to jest lek w istocie przeciwwirusowy, czyli on zapobiega powstaniu gigantycznej wiremii. On nie walczy tak jak te inne leki, o których tutaj wielokrotnie rozmawialiśmy, ze stanem zapalnym, jak na przykład te, które niedawno ogłoszono w Lancecie, kolejny lek antydepresyjny, który jednocześnie jest przeciwzapalny, jakoś tam sobie radził na małej próbie. Nie fluoksetyna, tylko fluwoksamina czy coś podobnego. W każdym bądź razie chodzi o to, że jest jakby w całej terapii COVID grupa leków przeciwzapalnych i grupa leków przeciwwirusowych. Grupa leków przeciwwirusowych była bardzo biedna, bo najpierw i wyłącznie istniał ten remdesivir, wymyślony kiedyś na ebolę, niespecjalnie skuteczny wobec niej, zdjęty z półki, z jakąś tam y, dającą się y, ubrać w ładne słowa skutecznością wobec, y, wobec wirusa SARS CoV dwa. Niestety ten lek wymagał podawania w warunkach szpitalnych, jest bardzo drogi. To jest analog nukleotydów, czyli jak wirus buduje swoje, swoje podobne cząsteczki, to ten lek jakby interferuje, jest taką gorącą cegłą, którą podaje się do ręki Mateuszowi Birkutowi i on już więcej nic nie zbuduje.
On miał też swoje określone toksyczności. Jak mówię, tutaj głównie problemem była jego cena zaporowa i sposób podania. Ten molnupirawir, który się pojawił niedawno i został zaanonsowany przez firmę Merck et Consortes, która jeszcze, jak to się mówi, na pandemii nie zarobiła i o którym opowiadałam Wam w odcinku czterysta czterdziestym czwartym, możecie do tego wrócić. Tenże lek działa na bardzo podobnej zasadzie jak Remdesivir, tylko to jest inny analog innego nukleotydu. <clears throat> On się wykazał taką znacznie większą niż połowa, czyli około siedemdziesiąt procent skutecznością, też w ramach pigułki, więc weź pigułkę, weź pigułkę, jeśli ona została też podana do trzeciej doby od, od, od infekcji. Teraz yy, i on może być stosowany w warunkach pozaszpitalnych, o ile pacjent sobie wykupi lek za osiemset pięćdziesiąt dolarów, bo tyle on będzie w Ameryce kosztował, tam już jest na etapie szybkiej rejestracji. Pfizer yy, piątego listopada, jak mówię, ogłosił swój, yy, swój Paxlovid. Ja chcę o tym leku bardzo opowiedzieć, ponieważ to jest lek przeciwwirusowy, ale działa na zupełnie innej zasadzie. I działa na zasadzie, na której do tej pory wiele skutecznych i wiele, wiele lat skutecznych leków przeciwwirusowych działało. To znaczy, to jest inhibitor proteaz. Bardzo dawno temu, w marcu dwa tysiące dwudziestego, ktoś jeszcze w ogóle pamięta takie zamierzchłe czasy, jak zaczynała się ogólnoświatowa pandemia, zsekwencjonowano genom tego koronawirusa. Okazało się, że podobnie jak wszystkie inne koronawirusy w swoim cyklu życiowym, o którym Wam opowiadałam i zajrzyjcie sobie naprawdę na pierwsze odcinki naukowo, gdzie opisuję Wam, jak ten wirus się namnaża i o co chodzi z jego funkcjonowaniem jako jednoniciowego R N A. On, on po prostu, takiej długiej cząsteczki R N A, on po prostu ma, powstaje jego, jego białka, wszystko, co jest mu do życia potrzebne, znaczy do życia, do istnienia, do funkcjonowania i do namnażania się w naszych komórkach, te kilka, te kilkanaście białek, które on ma w tym swoim genomie, bo to jest genom bardzo duży, jak na wirusa R N A, właściwie największy jakie są, one powstają jakby z jednego promotora, z jednego początku w tym R N A i w związku z tym potem w ramach jak to R N A wejdzie w rybosomy, to powstaje jedno wielkie, długie białko. I musi się pojawić proteinaza, która jest jednym z genów i enzymów tego wirusa, która przetnie to wszystko prawidłowo, bo to nie, to nie robi żadna proteinaza naszego organizmu, czyli enzym tnący białka na kawałki, tylko te wirusowe. Więc już w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy pandemia się pierwszy raz rozkręcała i, i pierwsza fala powaliła Włochy, Francję, Hiszpanię, a u nas przeszła bokiem, bośmy byli mądrzy, takie jest moje zdanie, to yy, tylko potem nam tej mądrości nie stało, to yy, było jasnym, że skoro ta proteinaza tak newralgiczną pełni funkcję dla cyklu życiowego tego wirusa, czy dla, dla funkcjonowania tego wirusa, to no, trzeba próbować ją zahamować. I takie leki, które są tak zwanymi inhibitorami proteaz, są znane. I teraz ja wtedy napisałam tekst do T V P Info, który chcę wam teraz zacytować. Przeczytam go dokładnie. To jest długi cytat, ale on wiele wyjaśni. Ponieważ uważam, że jestem prorokiem. Dobrym, dobrych wieści. Napisałam wtedy tak. Gdyby jednak szeroko zakrojone badania kliniczne pokazały, że ta terapia łączona, która zrodziła się w głowach zakaźników z Marsylii, mówimy o chlorochidynie i doktor profesorze Raoult, działa jednak na sześciu pacjentów, a nie na sześciuset w dobrze kontrolowanym badaniu klinicznym. I tak się okazało. Nie działa już, działa już niekoniecznie, to istnieje plan B i trzeba go dzisiaj rozwijać. I moim zdaniem takim planem B jest uderzenie w proteazę koronawirusa. Wtedy ona była zwana trzy C L. Dzisiaj się nazywa M P R O, główna. E, czyli enzym, który wykonuje najbardziej kluczową dla działania SARS-CoV dwa pracę w naszych komórkach. Rozcina jego długaśne, powstające dzięki naszej komórkowej maszynerii nieaktywne białko giganta na stosowne fragmenty, będące białkami jego kapsydu, enzymami zapewniającymi mu trwanie i namnażanie się. Ową proteazę przestudiował dokładnie, powiem zaraz pod jakim kątem, i w tych dniach podzielił się wynikami swojego badania z całym światem naukowym i farmaceutycznym za darmo, czyli poszło w domenę publiczną, profesor doktor habilitowany Marcin Drąg z Politechniki Wrocławskiej. Taka głęboka analiza sposobów, w jaki ów kluczowy dla koronawirusa enzym działa, może pozwolić znaleźć substancję blokującą ten enzym, a nie toksyczną dla naszego organizmu. Oczywiście to znacznie dłuższa droga, ale przetarta przez innych badaczy, gdyż inhibitory proteaz to znana klasa leków przeciwwirusowych. Kłopot w tym, że owe enzymy u różnych wirusów są dość niepodobne, więc zakładanie, że taki, który inhibuje rozwój wirusa H I V, zadziała również w przypadku koronawirusa, może się okazać optymistyczny ponad miarę zdrowego rozsądku. Ale jak to mawiała zawsze w takich trudnych razach pewna moja znajoma sprzed lat, dajmy się zaskoczyć. I kochani, dzisiaj w ramach tego leku Pfizera oglądamy właśnie dzieło polskich uczonych podarowane światu. Jestem wzruszona bardzo, ponieważ jak Wam kiedyś opowiadałam, pracowałam nad proteinazami drobnoustrojów chorobotwórczych sama. Uważam, że te enzymy mają niesamowity potencjał, także W zakresie terapii zakażeń różnymi drobnoustrojami chorobotwórczymi, zwłaszcza wirusami, to jest powszechnie znane, ale przy okazji faktu, że na przykład czynniki zjadliwości bakterii to są bardzo często właśnie takie bardzo specyficzne dla bakterii proteazy, które dałoby się znaleźć inhibitor, czy to współzawodniczy, czyli taki działający trochę jak kwas klawulanowy w augmentynie, tak? Udający substrat i w ten sposób osłabiający działanie enzymu, bo enzym się zajmuje tym inhibitorem, zamiast się zajmować tym substratem, a tego inhibitora on nie potrafi rozciąć. On tam wchodzi w to centrum aktywne, już tam tak siedzi, no i wchodzi, wychodzi, ale nic się z nim nie dzieje. Yy, więc tak działa choćby kwas klawulanowy w augmentynie, to jest inhibitor współzawodniczy. Są też inhibitory yy, stabilne. Oczywiście my mamy w naszym organizmie proteinazy. Na szczęście one rzadko mają bardzo dużo wspólnego z tymi proteinazami drobnoustrojowych chorobotwórczych, więc da się specyficznie zahamować działanie tych proteinaz chorobotwórczych, tych proteinaz patogenów, a nie hamując jednocześnie czy nie szkodząc naszym systemom proteolitycznym, bo człowiek by nie żył bez proteinaz. Kaskada dopełniacza, kaskada krzepliwości, wszystkie enzymy trawienne muszą być, czy trawią białka, czy nie trawią białek, same są proteinazami bardzo często, ale żeby w ogóle powstały enzymy trawienne, to na ogół są najpierw pre-pro czy preenzymami, trzeba po prostu odciąć ten początkowy kawałek, czasami trzeba obrobić również na C końcu i to wszystko robią specyficzne różnych klas proteazy, czy to odcinają jeden aminokwas, dwa aminokwasy, gdzieś pośrodku w bardzo specyficznej sekwencji. To są enzymy o bardzo często bardzo wysokiej specyficzności, czasami mające tylko jeden substrat i w ogóle nic innego. I teraz dokładnie tak się stało, jak przewidziałam, jak powiadam. Profesor Raoult odszedł w niesławie i dobrze, że, że w szpitalu w Marsylii już go nie ma, bo naprawdę dużo dobrego robił kiedyś, a potem zrobił dużo złego moim zdaniem. Natomiast jednocześnie to wtedy te badania z marca, na które nie było żadnego dodatkowego dofinansowania, ludzie stanęli w laboratorium i po prostu to zrobili wielkim wytężeniem swoich sił, skonstruowali bibliotekę substratów fluorogennych i, prze, i jakby rozjechali ten enzym, czyli przebadali, z jaką aktywnością co on tnie, a to pozwala mapować, jak jego centrum aktywne, to miejsce, w które wchodzą te dwa, to białko, które ma być przecięte, jak ono wygląda. Bo to sama krystalografia nie wystarczy, jeszcze trzeba po prostu to wszystko zobaczyć z, z różnych poziomów niejako, tak? Ten dron musi latać od bardzo wielu stron. Nad takim enzymem bardzo skomplikowanym, proteinazy są bardzo skomplikowanymi enzymami, bo tu trzeba dużo rzeczy zrobić, chociaż wystarczy, chociaż teoretycznie to jest rozcięcie jednego wiązania zwanego peptydowym.
Czyli takiego wiązania między węglem i azotem. Dobrze, yy, mamy w tej chwili zatem sytuację, w której w tym nowym leku Pfizera jest istotny wykorzystany aminokwas znaleziony wtedy profesora, przez profesora Drąga, zwany tertleucyną. On jest składnikiem tego, tego leku. Ten lek ma bardzo wysoką skuteczność. Na pewno nie będzie bardzo tani, bo jest nowy po prostu. Natomiast no, nie ukrywajmy, że też Pfizer nie wydał gigantycznych pieniędzy, żeby to wymyślić, bo duża część pracy została wykonana przez różnych chemików w różnych miejscach, tak? I też tutaj rola, rola polskiego laboratorium jest naprawdę kluczowa, nie, nie, nie niezastąpiona, ale kluczowa. Ktoś to zrobił, a ktoś inny nie i, i niewątpliwie wielkie ma znaczenie, że, że jakby uczeni nie zatrzymali tego dla siebie. To jest też moim zdaniem wielce chwalebne i wspaniałe. Natomiast i tam gdzieś przypomina moim zdaniem najlepsze czasy. Najlepsze czasy rozwoju nauki na świecie. Tak, kiedy, no nie wiem, ja chcę tu używać <laughs> dużych porównań, ale kiedy Maria Curie zapakowała się w, w eszelon, wsiadła do, do samochodu, w którym był aparat rentgena i robiła zdjęcia żołnierzom rannym w pierwszej wojnie światowej. Po prostu trzeba w sobie no, mieć jakiś poziom dobrego serca, nie tylko dobrego umysłu. To powinno chodzić w parze. Ym. Przypomniałam Wam o molnupirawirze, jak mówię, odcinek cztery cztery cztery, jak chcecie sobie przypomnieć o tej drugiej pigułce. Profesor Marcin Drąg też ostatnio, czym się pochwalił w mediach społecznościowych i zawiesił tą publikację, ona jest w tej chwili w recenzjach, przebadał ponad czterysta związków naturalnych, tak zwanych wyciągów naturalnych stosowanych jako, jako aromaty i w aromaterapiach, czy w, w, bo wiecie, mnóstwo, jakby sytuacja COVID wywołała również tak zwane pojawienie się jak grzyby po deszczu różnych takich pomysłów na, na tak zwane naturalne metody. No i profesor Drąg z zespołem, jeszcze ze współpracownikami z Teksasu i ze współpracownikami z Niemiec po prostu wziął czterysta takich związków, co się pojawiały w różnych ulotkach różnych firm, krzak i nie krzak, a które funkcjonują w świecie substancji wonnych czy substancji smakowych. Tutaj przecież mieliśmy już spotkanie na temat i tekst na temat perfumiarstwa. To są poważne rzeczy, to jest naprawdę poważna chemia. Tylko że te związki naturalne mają niestety ten, ten ból i o tym rozmawialiśmy też sobie w ramach wywiadów o medycynie chińskiej, że standaryzacja i, i także z panem Tabletką, standaryzacja takich preparatów ziołowych czy wyciągów jest bardzo trudna, bo Ilości tych substancji czynnych, o które by nam chodziło, różnią się rok do roku, czy to poletko tego roz-, było, było zachwaszczone, czy nie, czy było nasłonecznione, czy nie, jak te rośliny rosły, jaki to był rok i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj kilka takich związków na te czterysta przebadanych znaleziono, które są inhibitorami tych proteinaz, więc natura ma dla nas w zanadrzu pewne przynajmniej inhalacje, powiedzmy, tak? No bo takie olejki eteryczne czy, czy, czy wyciągi można stosować w inhalacjach wspomagających terapię. To jest jak z każdym innym tego typu lekiem, on sam w sobie wysokiej skuteczności terapeutycznej mieć nie musi, aczkolwiek tutaj one były w stanie in vitro te enzymy hamować aż do siedemdziesięciu procent. To nie jest źle. Te kilka, te kilka wybranych na te czterysta, anonsowanych jako niezwykle skuteczne. No i w związku z tym to badanie też jest bardzo wartościowe, pojawiło się niedawno i Wam o tym wspominam. Mam nadzieję, mam szczerą nadzieję, wierzę w to głęboko, że uda nam się tutaj na NaukOVO zaprosić profesora Drąga i zrobić z nim wywiad. Bardzo bym się na to cieszyła i będziecie mogli posłuchać naprawdę wielkiego uczonego, <laughs> który jednocześnie, mam wrażenie, jest bardzo sympatycznym, otwartym człowiekiem. I opowie o swojej pracy po prostu. Dziękuję Wam już dziś i do następnego razu.